E, cześć, tu Armani, wejdź na kanał Anigames kropka p l, nagrywa się, nagrywa. Jest to drugi odcinek z pseudoporadnikowej serii. Hmm. Kogo to wybrać? Jak czołgi też za szybko, lotnictwo, lotnictwo też za szybko. Doktorę lotniczą badam, badania tutaj za szybko. A, no to limit wydajności produkcji. Limit wydajności to jest to. Hmm. Hmm. Ech, zaraz będzie Anschluss zrobić. O, rozproszenie. Mm, wolę ten przetwórstwo ropy, bo mi się bardzo przyda. Dość mocno jednak. Mm. Research się bardzo przyda. A jak poparcie faszyzmu tutaj? A. Eee, no, ja mogę sztucznie podbić jeszcze trochę. Bardzo szybko tu przejmę władzę, oni coś tu co nie poszli? Hmm. O kurczę. E, tak. E, czy ktoś mi się sprzeda z tych osób? Mm, później Himmler bym sobie mógł podać. No to później. E, gospodarki wojennej jeszcze nie mogę, no to chyba to. E, tempo badania przemysłem. O. Jeszcze nie, nie muszę, okej. No to tak, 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 tak. No i dobra. Niech to się buduje.
Jak to wygląda cywilniakami? czterdzieści cztery. O Jezu, jak słabo. No to przemysł zbrojeniowy ma od nich lepszy. No nie od Rosji. Ale Rosja ma za to wielką czystkę. Czy jeszcze nie ma? A, dopiero robię, okej. No to konwersja teraz. No i teraz dzięki temu mogę bez straty, yy, bez wzrostu używania yy, tych fabryk wojskowych i surowców mogę mieć większą wydajność. Przydaje się. Dobra, research slot. A poparcie do wojny muszę zwiększyć. Chyba to mogę zajść w przymierze z Węgrami i zacząć tu sobie jakoś... Musiałem jakoś, no, musiałem jakoś podbić sobie. Czemu? Perforacja. Eee, tak, drastyczna obrona. E, ten slot, okej. Eee, przed czasem zacznę badać ulepszenie sprzętu piechoty. Bo to jednak są bardzo potrzebne boosty, żeby gdzieś w trzydziestym ósmym roku już mieć wybadane sobie broń nową. Żeby przed wojną już zdążyć zacząć wprowadzać powoli. Hmm. Co mi zwiększy poparcie do wojny? Tylko to. Okej, trochę słabo. Eee, tak. Daj dalej. Samoloty się produkują. No co, muszę czekać teraz. Właśnie, czy Chińczycy... Czy Chińczycy, Japończycy... Tak, teraz są. Dzięki, dzięki temu będzie zrobić exp armii. To dość sporo. Eee, nowocześnienie armii. Tak, to się przyda. Dywizje są szkolone, okej, tak. Aha, to jest dwudziestka już, okej. Okay. Ma w sumie dość potrzebne rzeczy. No ważniejsze ma. Takie dywizje już mogę zacząć szkolić. Dobra, dwadzieścia trzy dywizje. Bo chyba, aby zrobić Anschluss. Tak, muszę więcej siły żywej w polu. No to wystawiłem tych dywizji, bo to raczej powinien mieć.
Mm, za szybko. Rafinerii na razie nie buduję. Dobra, niech będą maszyna licząca. Mm. W sumie widzę, że mam dość fajnie z tymi slotami, więc kurde jeszcze zbuduję. Tutaj tak. O. Dobra, niech to tak leci. Eee, tak, chciałbym holowaną rafinerię pelot wrzucić do produkcji. Eee, nie. Wynocha. Taki śmieszny kraj grozi. W sumie jednak może zacznę te rafinerie niedługo budować, bo to rozwiąże moje późniejsze problemy z gumą. Eee, weksle niech się płacą. Tak, unowocześnienie armii. A, niech czystka. No. Tak, no dość mocno te dywizje bije i to mocno, i to bardzo. Oni łatwo mogą sobie rzucić czystkę, wypowiadając wojnę. Przy takiej Finlandii. To mimo wszystko jest bardzo łatwo podbić. Eee, Rumunia? Rumunia, okej. Coś do frakcji. Jugosławia, no to damy im bombowce. To mi daje tak, minus pięć fabryki dóbr konsumpcyjnych, a bombowce się nie przydadzą. Tu kolejne, no to niech będzie karabiny. No, ee, co dalej? A, już są. Zbuduj. No wojnę jeszcze nie będę szykował. Dobra. O, dywizja. Eee, za dużo. Raz, dwa. Eee, kolejny generał.
Niech będzie ona. Dobra. No. E, tak to to Z S R R. I to się przyda też. No. I zaraz będziemy badać czołg średni, bo będziemy mieć dość mocno... No, będziemy go tylko osiemdziesiąt jeden dni robić. Więc będzie bardzo łatwo. Yy. Już tutaj nie zbuduje się jeszcze infrastruktura. E, tak, czołg się przyda. I to bardzo. Żeby go przed wojną do produkcji dać. I żeby mieć już tak, no, na Francji już przynajmniej czołgi średnie. No ale się to nie przejmuję, bo zaraz będę miał pierwsze fabryki gum. E, produkuję, produkuję trafi. Okej. I pójdę na Nadrenię teraz. E, fabryki. Dorzuć tutaj. E, silos. Dwa. E, I tak, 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 tak. Nie, dobra, na razie tak. E, tu, tu, dobra. Poparcie do wojny nam rośnie, ok. Mm. Nadrenia. Tu doktryna, czołgi. Teraz za dużo czekać, więc e, niech będą karabiny. Bezpośrednie starcie. E, walka w szyku. Mm. Maszyna licząca. Deszyfrowanie. Dobra. E, no to teraz rzucę czołgi akurat z tych fabryk. E, ja lubię jeszcze tak, artylerię i czołgi średnie. Dobra. E, tak, trochę wolframu więcej. Z Portugalii. Weksle, weksle niech zostaną.
Zaraz zrobimy sobie Anschluss, więc nam weksel powinien delikatnie spaść. Elastyczna obrona. Natarcie pancerne. Eee, dobra, zaraz zamienimy sobie dywizję pancerne. Okej, tu, tu, czołgi. Mm, to. Atak wściekły, żebym wolał. I Anschluss od razu. No, to trochę za szybko. Eee, artylerię nową. I przy okazji wrzucić artylerię średnią. No. Eee, jak się to powoli rozkręca. Nie. Zostawiamy tę mataszę. No, desanty by się przydała. Robię desantę albo coś takiego. Eee, więcej ropy. Eee, hmm. A, a architekt zbrojeniówki teraz się bardziej przyda. Surowce, no to więcej od wolframu. Ile Austriacy, jaki mają przemysł? No, trochę się wzmocnię przynajmniej. Czy tak, teraz będą prowadzić gospodarkę wojenną? Mm. E, no to bus dla artylerii pelot. Dobra, e, chciałbym tak, skopiować dywizję pancerną. I czołg średni, czołg średni, czołg średni, czołg średni. E, zmotoryzowane, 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 zmotoryzowane. Czołg średni. Chociaż nie, tutaj wolę atak samobieżna artyleria, samobieżna artyleria, samobieżna artyleria, tak. Mm, bateria mobilna, zmotoryzowana, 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 zmotoryzowana. Ja lubię takim czymś grać, to jest bardzo przyjemne. I kompanie techniczne bym dorzucił jeszcze. No, dobra.
E, tak. Jak to nazwać? No to... Potęga Blitz. Hmm, jakiś groźniejszy template. Albo czaszką. Albo nie, to jest Blitzkrieg, więc nie będzie takie coś. Eee, tutaj to usunąłem. Co to jest? Nie, to ma sens tego trzymać. Usunąć te ich śmieszne template'y. Zamienić też tylko na nasz podstawowy. Dążę do tej armii. Eee, że... Aha, jeszcze trochę mam za mało ludzi. Więc mogę dać coś roszczenia do ziem wschodnich. Dobra. A, dobra, lubię takich przycisnąć. E, tak. Tak. Trochę więcej samoloty. Dobra. Potem w broń. Dobra. A, fabryki. E, to wolę, to lubię rozwinąć. Zbudować sobie tą rafinerię. Tak, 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 dobra. E, na razie tego nie będę zajmował. No, to będę o wiele więcej. No nie dobra, jak to się akurat wystawi, no to będzie dobrze. Hmm, co bym mógł jeszcze w międzyczasie malować? Chyba bliskie stosunki z Japonią. Hmm. Hmm, też tutaj mam dopiero. A, to w Czechosłowacji muszę iść. Nie, zostawiamy tamtą mataszę. Tak, tu jest lepsze. Hmm, dalej za szybko. Samolot też za szybko. A, teraz wiecie, można przemysł robić tak. To co mam starego? A, artyleria. Tutaj tak wyrzucić później. E, tak, gospodarka wojenna. Dzięki temu będziemy mieć więcej cywilniaków i ogólna wydajność. O wiele większy. I dzięki temu mamy lepszy przemysł. E, tu, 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 tu.
No, jesteśmy przy Wikipedii. Dobra. Bliskie stosunki z Japonią. Mm. A i weksel nam powinien... No, spadł nam trochę. Później chyba będziemy mieć... Tutaj gdzieś... O, Lesy chyba też powinno weksel zniszczyć, zmniejszyć się. E, dobrze, mamy broń teraz przed wojną, jest to bardzo dobra sytuacja. No ale zrób przeprawanie. Czy nie jest też takie jakoś bardzo potrzebne. I rzucić na pięć fabryk. Natarcie pancerne, no to tak, super punkt. No i chyba... Hmm. Nie, nie potrzebuję. E, tak, to wzmocnione, to już trochę za szybko. No to dobra, powiedzmy co no. Zrób mi to, żeby nie było. E, tak. Chyba rozbiorem pierwszym czasu władcy skończę ten odcinek. To ile jest? Tak, chyba do końca prawie już będzie. I ten odcinek... No, w środek powinien wlecieć. A i tak a propos, będę starał się odcinki wrzucać głównie w... W ten... W sobotę na pewno się starał wrzucić, żeby był przynajmniej jeden odcinek w sobotę. To jest mój taki zamiar. A... A w tygodniu to zależy jak wyjdzie. Bo jak w tygodniu mi wyjdzie, żeby na przykład nagrać odcinek w tygodniu, no to wyjdzie w tygodniu, jak nie, no to nie. I tak to będzie wyglądać. O, dobra. Ile jest dużo? Cztery. E, raz, dwa, trzy, cztery. I teraz yy, dowódca kawalerii nie potrzebuje. Nie będzie ona. Po bliskich stosunkach z Japonią. Tak, Fate Instance się zawsze psuje. Dobra. E, tak, zarządzaj kraju sudeckiego. Gram na celach historycznych, więc powinienem oddać. Jestem w tej kora, czy dostanę tylko roszczenia? Eee... A, roszczenia tylko. No szkoda.
E, szyfrowanie, kurczę. E, tak. E, badania atomowe na pewno nie. Rozproszenie przemysłu. To bardzo teraz tego potrzebuję. O kurczę. Budujmy tę infrastrukturę. E, baza tu, tu. Tu, tu. Okej. Okay. Bo już zaczyna mi trochę miejsca się kończyć. Dobra. No to jak czasowo? Tak, gdzieś tak jakoś tak będzie, kurczę. Zaraz chyba go wyciszę. Dobra, niech leci dalej. E, za kolejne sto pięćdziesiąt, nie no, pełny pobór może. Tak, ja będę potrzebował ataku armii. To wrzucę. E, tak, to... Lepszy masz. O. Wolframu więcej, to dobrze. M S nam się rozwija. E, to się produkuje, to wszystko produkuje ładnie. A nie, region narodowy. Okej. No, no to... To od razu pierwsza arbitraż odpala. A to region narodowy, okej. To jeszcze tak, tak. Więc e, to był Armani. To był kolejny odcinek z serii pseudoporadnikowej. No to cześć.